Teraz czas na najlepsze, najskuteczniejsze przynęty Grześka, który ostatnie nasze te mini zawody teamowe wygrał. I też ostatnio fajnie połapał. Pokaż, na które przynęty najwięcej szczupaków złowiłeś.
Właśnie uzbrajam, to jest yy, guma Relaxa Ohio.
Tak, czark.
Najwięcej w tamtym sezonie, właściwie wszystko na to łapałem.
A, czyli to cały tamten sezon na to.
Tak, tą malutką jest cała pochlastana, pocięta.
Widać właśnie pocięta.
No, największe efekty miałem na to, jeśli chodzi z tych mniejszych. Ja przeważnie jak różnego rodzaju woblerki, twitch, twitche i tak wczoraj, wczoraj bądź przedwczoraj yy, wpadł szczupaczek yy, sześćdziesiąt siedem osiem centymetrów.
Tak, na to właśnie. Mhm.
Yy, bawię się castingiem, żerkami, przynosi efekt.
Salmo chyba.
Yy, salmo, tak, to jest salmon.
Tak mi się wydaje. Mhm. Salmo zawsze idzie poznać.
Salmo pływający, salmo tonący, troszeczkę drogie, ale warte. No i coś tam.
Na gnoma wiem, że ostatnio coś złowiłeś.
Powiem ci o tak, to fajne chodzi, to jest chyba od ciebie te świecące flu, jakieś fluo czy coś tam.
Mhm, tak, tak, tak.
Też są na to efekt, nawet okonić na to łapie.
No bo też akurat złowiłem. I chyba na gnoma złowiłeś ostatnio też coś tutaj?
Na gnoma, yy, gnom, yy, mam trójeczkę gnoma.
Masz tego gnoma?
Na gnoma dwójeczkę mam tutaj, gnom dwójeczka.
Ja na algi kiedyś łapałem black.
Bardzo dobre na szczupaczki, jeżeli na nic nie biorą, to biorą na to. Również malutki, też dobry na bolenia.
A, malutki taki. A. O, o. Dobrze, więc z gum coś jeszcze, czy tylko na to łapałeś na ochio?
Eee, gumy, powiem ci tak, policjant, tak?
A, relaks, klasyk.
Relaksa, tak, policjant.
Tak, klasyk. Mhm.
Klasyczny. To chyba to, to chyba tyle.
Mhm. Dobra, okej, dziękuję bardzo.
Ty również?
Ja ładnie tu ułożę.
Wiesz? Teraz Grzesio pokaże swoje cztery najskuteczniejsze przynęty, na które najwięcej szczupaków połowił.
Dużo szczupaków nie złowiłem, ale najwie...
Dużo szczupaków nie złowiłem, ale jak złowiłem,
No, ale najwięcej złowiłem na to, na kaniba, na kanibala czarnego, no.
czarny, tak, klasyk.
Naj, drugie najwięcej na to, na to pierwszego złowiłem w życiu szczupaka, a na to dwa nad Bugiem, tam kilka okoni jeszcze złowiłem. I no, oprócz Bugu to jeszcze chyba jednego na to złowiłem, czyli trzy na, na samego tego woblera.
Mhm. Czyli wszystkie z tych przynęt są akurat u nas na sklepie.
No.
Na tego relaksa też. W sumie na, na cztery z tych też szczupaków trochę połowiłem. Ten relaks yy, bardzo skuteczny. O, mam rękę czarną, <laughs> spinka. A, a zawsze masz po gruncie, po federach, po słowiku czarną rękę, a nie po spinningu. Mniejsza o to. Yy, na to swego czasu najwięcej szczupaków łowiłem. Na taką i na taką tylko, że jeszcze niebieską. Teraz Bartek, mistrz tego sezonu, pokaże swoje najskuteczniejsze, najlepsze przynęty na szczupaka. Pokazuj e, kilka najlepszych przynęt. Ten wobler.
Na to, no.
Co na to złowiłeś? Opowiadaj.
Szczupaczek wpadł ostatnio, nieduży, koło takiej czterdziestki. No w tym sezonie to ten wobler Okazał się najlepszy.
A, ta siedemdziesiątka, tak?
Szczupak siedemdziesiąt i boleń y, pięćdziesiąt.
A z gum coś?
pięćdziesiąt siedem. Z gum.
Czy na same woblery łowisz?
Y, w tym roku jakoś zacząłem bardziej na gumy łowić. Jeszcze o, taka obrotówka. Też na nią trochę okoni tam ze starorzecza gdzieś wyciągnąłem, no nie?
A, czyli zwykła, zwykła srebrna.
No. Jeszcze znaleziona gdzieś tam.
Widać właśnie, że swoje przeżyła. Coś jeszcze?
O, to jest jeszcze spoko. Na to szczupaka wyciągnąłem na początek tego roku, no.
Też widać, że przeżył, też widać, że trochę, trochę zębów powbijanych było.
Jest, a z gum, no to w tym roku jakoś bardziej na woblery, obrotówki, coś takiego, no nie?
Mhm.
Z gum to tam co tam jeszcze jakieś takie małe kanibale, no nie?
A, czyli standard u mnie też.
No. Paprochy jakieś.
Mhm. Teraz coś jeszcze?
Wszystko.
Okay.
Albo weź sobie.
Teraz Pożar pokaże swoje najlepsze przynęty spinningowe i trochę o nich opowiedz, jak możesz. Jak możesz, trochę opowiedz.
Tak. Pierwsze to jest Kanibal od Savage Geara. Tylko ogólnie miałem ich więcej, ale no pozrywałem. Też mam takiego dwanaście centymetrów.
Co na to złowiłeś, jak możesz powiedzieć? Czy jakieś tam, z czym się wiążą one?
Yy, na takiego miałem na przykład metrówkę, tylko że Fire Tiger, tylko no mówię, zerwałem. Yy, na to miałem dużo szczupaków w tym sezonie. To jest super przynęta sandaczowa.
Także polecam.
O.
I szczupakowa.
Tak? Coś takiego. Fiolecik z brokatem.
Y, to jest bas od Relaxa.
A, bas.
Tak, od, od Relaxa.
Aha.
Wobler. Ten.
Ze sklepu.
Tak, ze sklepu.
Mhm.
I te przynęty mi się sprawdzały w każdych wielkościach.
Czy to plus shot, czy coś takiego?
Tak, pulszedł.
Bullshit.
Mhm.
W tym, w tym sezonie też dużo szczupaków, w tamtym wyjąłem na takiego siedemdziesiąt centymetrów też.
I sandacza też.
I sandacza też.
Coś jeszcze, czy wszystko?
Mm. O, jeszcze te są super gumeczki. Ohio.
I jeszcze na to ostatnio łowiłeś ty.
A, och, relax.
I na to, na to mówiłem. To dostałem, nawet nie wiem, co to jest za przynęta, dostałem to do wędki.
Mhm, tak już teraz. No dobra, okej.
Coś takiego.
Dzięki.
Dobra, to...
Teraz Adam, nasz główny spinningista, pokaże swoje, e, swój zestaw przynęt na szczupaka, przynęty, na które najwięcej szczupaków złowił.
To u mnie... Dokładnie. U, u, u mnie podstawowo, jak każdy łowi, Mans Predator.
Opowiadaj.
Trójka rozmiar. Ten akurat z dozbrojką bardzo mocno pocięty, już tyle szczupaków przeżył. Bardzo dużo. W różnych wielkościach.
Widać, widać. Przynęta z historią.
Przeżył swoje. E, Dragony Lunatiki. To z wczorajszego filmu będzie widać, jak ogonek.
Tak, tak, też było, tak, bez ogonka.
E, co tu jeszcze mam ciekawego? To samo, co Kuba przed chwilą pokazywał, bas od Relaxa i w innym kolorze także. Spoko. E, os...
Na, to, na taką gumę coś złowiłeś? <laughs>
No pewnie.
No, kilogram, kilogram błota.
Du- dużo, dużo różnych ryb.
Rybeczek!
E, przynęty naturalne, ta akurat nowa, przed chwilą wzięta, ale płoć naturalna, czy tam te okonie, to coś tam się działo. E, na te przynęty. Ochio w różnych kolorach. Tu akurat mam niebieskie, e, zielone.
Tak, no to też trochę połowiłem właśnie.
Jakieś tam okonki były na Diamondy też od Relaxa.
E, tak samo jak Kuba pokazywał puls shady w różnych rozmiarach. E, tak samo akurat to jest jakiś Berkeley bez ogonka, bo przeży, przeżył, przeżył sandaczowe starcie, dlatego bez ogonka.
A, tego bez ogonka. Dużo się na Berkeleya jakiegoś okonia, pamiętam, nad Bugiem złowił. Tak w połowie przeżył.
No tak. E, dalej, wszelkiego rodzaju kanibale, wielkości, rozmiary. Tu tak samo wspomniany pulse shad, tylko tamten mniejszy rozmiar, na tego akurat nic jeszcze nie złowiłem, ale pulse shady spoko przynęty. Jeżeli o to chodzi, yy, coś tu jeszcze trzeba znaleźć ciekawego.
No, aby przedłużyć film, przyda się, bo wszyscy tylko po minucie mówili, to już masz minutę czterdzieści.
Yy, kajtechy,
A, to pamiętam, jaką to mówiłeś.
Fajn, fajne gumy.
To na to chyba kiedyś na czeburaszkach mówiłeś.
Łowiłem. Yy, Westiny. Nie znam dokładnego modelu, ale Westin.
O, mam taką gdzieś.
E, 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 e. Co jeszcze? Odwracamy pudełko na drugą stronę, może znajdzie się coś ciekawego.
Okej, okej, szukaj, szukaj, szukaj.
Muszę spojrzeć, będę... E, od tej strony na pewno... Ostatnio urwałem jedną, bo miałem dwie takie. Ta akurat jest bez kotwicy, bo od zaczepu popękała.
To Jacksona czy to to jest B M czy Mepps?
Mepps, obrotówki, bardzo dobre.
A, ja miałem coś takiego samego Jacksona.
Złoty kolor lepiej mi się sprawdzał akurat niż srebrny. Nie wiem dlaczego. Bardzo podobny złoty kolor dużo lepiej się sprawdzał niż srebrny. Spoko obrotówka. Dużo szczupaków na nią wyjąłem, tylko teraz łowię bardziej na gumy. Eee, Westin w większym rozmiarze niż wcześniej pokazywałem. Eee, slider. Też fajna przynęta.
Pokaż tego woblera podziabanego całego, co łowiłeś wczoraj.
Eee, a, tak.
Ten podziebany?
To są woblery od Jacksona.
Na to?
Kiedyś też bardzo dużo szczupaków na nie łowiłem. Cały poobdzierany.
No widać właśnie.
Cały poobdzierany flamastrami, jakoś tam podomalowywany, żeby w, mia- w miarę wyglądał.
<laughs> Prowizorka, pol polska budowlanka.
Tak.
<laughs>
I tu jeszcze może coś znajdę ciekawego, ale nie wiem. Nie, no tu już raczej nic takiego konkretnego. Nie, no twistery oczywiście, coś tam się, się dzieje na te twistery, ale to różne kolory, kolory i rozmiary.
Dobra, to tyle, tak?
Chyba tyle, no.
Okej, dziękuję. Teraz ja wam pokażę swoje najskuteczniejsze przynęty na szczupaka. Tak się prezentuje ich paleta. Podzieliłem je na trzy takie rządki. Pierwszy rządek, czyli taka top trzy, trzy przynęty, na które najwięcej szczupaków złowiłem. Kolorystycznie te wszystkie trzy przynęty są bardzo podobne do siebie. E, numer jeden to jest to Kanibal, na tą przynętę najwięcej szczupaków złowiłem. Kanibal, e, ten taki e, perła biały z ciemnym grzbietem, czerwonym albo pomarańczowym ogonkiem, osiem centymetrów, czasami dziesięć centymetrów, większych przynęt za bardzo nie używam. E, na tą przynętę wpadło najwięcej szczupaków różnego rozmiaru, dużo malutkich, czasami coś tam większego. Numer jeden, jeśli chodzi o mnie. Wydaje mi się, że u, u, u większości z Was też jest to przynęta numer jeden.
Dalej przynęta, na którą e, złowiłem wiele szczupaków w latach dwa tysiące trzynaście dwa tysiące szesnaście, czyli e, takie kopyto, taki Reaper, e, czerwony grzbiet, czer-, czerwony ogonek, czerwony brzuszek, e, czarny grzbiet, biała guma. No i ten nasz e, wobler, na e, którego e, w ciągu ostatnich dwóch, trzech lat bardzo dużo ryb złowiłem. E, wpadły na to sandacze, mój życiowy sandacz. E, wpad-, e, wpadło na to wiele szczupaków, co zresztą widzieliście. Wpadły na to moje pierwsze dwa bolenie, okonie i masa, masa innych ryb. Teraz druga kolumna, na którą złowiłem dużo szczupaków, ale nie najwięcej, czyli e, też kolejny kanibal policjant, przynęta numer jeden na sandacza, która też dobrze działa, jeśli chodzi o szczupaki. E, alga dwójka, jedynka, czyli ta srebrna alga, na którą złowiłem swojego pierwszego szczupaka z sześćdziesiąt osiem centymetrów w dwa tysiące dwunastym roku, jeszcze osiem lat temu, jest nawet filmik na YouTubie. E, z obrotówek, e, coś takiego, srebrna, ta obrotówka jest na sklepie, ogólnie większość z tych przynęt jest u nas na sklepie, bo na sklep wrzucam te przynęty, które się u nas dobrze spisują, sklep rafish kropka p l, przynęty spinningowe, taki tam dział jest i tam znajdziecie przynęty, na które ja najczęściej łowię, które najlepiej mi się spisują. E, tutaj mamy obrotówkę, e, dalej e, kolejne kopyto, czyli kopyto, na które złowiłem wiele ryb w latach właśnie dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące piętnaście, szesnaście, e, niebieski grzbiet, to jest tak jakby no ala, ala policjant, ala policjant e, kanibala. Jest to bardzo skuteczny kolorek, e, relaks Ohio na takie Ohio i na takie, te, takie same, tylko że żółte. E, Wiele szczupaków swego czasu wpadło, nawet są filmiki z tych lat poprzednich, dwa tysiące czternaście, trzynaście, piętnaście. Są filmiki, gdy na takie przynęty łowimy szczupaki. Bardzo skuteczna przynęta, wędkarstwo kropka p l na tą przynętę wiele szczupaków złowił. Dalej kolejny kanibal, czyli czerwony, czerwona główka, cały biały. I teraz trzecia paleta, czyli na którą, paleta, na którą wpadło trochę szczupaków, ale nie najwięcej. W tym roku dostałem takie przynęty, one są na sklepie. Nad Bugiem między innymi wpadł na to szczupak, u mnie na stałym wpadł szczupak, kilka szczupaków na to już wyjętych jest, nawet będzie filmik niedługo, gdzie właśnie na tą gumę został wyjęty szczupak. Z zielonych przynęt coś takiego jest całkiem skuteczne, czyli też czerwony ogonek, jak widać ten czerwony ogonek jest takim celownikiem. Następny Cannibal Fight Tiger, czy jakoś tak to się chyba nazywa. Relax, czyli taki srebrny z brokatem, czarna, czarna główka, czerwony ogonek. Też killer, czyli biała guma, czerwony ogonek. Zauważcie, że większość z tych gum ma czerwone ogonki, może nie wszystkie, ale jest zdecydowana większość. Coś takiego, no i relaks Diamond, tak Diamond, jak się nie mylę. Tak wygląda moja paleta przynęt spinningowych. W swoim pudełku mam jeszcze inne tam jakieś przynęty, takie mniej popularne realistyki, na przykład one są bardzo skuteczne, chociaż ja w tym roku jeszcze na nie za bardzo dużo nie łowiłem, więc mi się ciężko wypowiedzieć, ale wędkarstwo kropka p l na, na te przynęty ma świetne wyniki. Są u nas na sklepie takie bardzo realistyczne te przynęty, czy na przykład o właśnie coś takiego. E, są jakieś tam dragony, lunatyki, na które nigdy co prawda efektów nie miałem, na to kiedyś coś tam wpadło, więc e, tak to w skrócie wygląda.
Na sklep rafish kropka p l wrzuciłem trzy zestawy przynęt spinningowych na szczupaki. Takie przynęty, które sam najczęściej łowię, czyli zestaw numer jeden za pięćdziesiąt chyba złotych z kawałkiem. Jest tutaj, jest tutaj osiemnaście gum, dwie, trzy główki jigowe, cztery przypony, dwa wolframowe, tam, tam dalej są, dwa wolframowe oraz dwie stalki. Gumy są różnej długości, są takie dłuższe dwanaście piętnaście centymetrów, są i takie standardowe, na które ja najczęściej łowię osiem centymetrów. Oczywiście w tych zestawach te gumy minimalnie się mogą różnić. Oczywiście w każdym zestawie są kanibale, jak na przykład tutaj mamy trzy takie kanibale, ale niektóre gumy się mogą lekko kolora, kolorami różnić. E, gumy, na które sam najczęściej łowię, różne kolory, mamy zielone kolory, mamy białe, perłowe, mamy jakieś żółte, ciemne, brązowe, e, czy coś takiego. No i też dwa woblery, jeden ten killer, drugi taki losowy dobierany. Dalej kolejny zestaw jest za dwadzieścia pięć lub za dwadzieścia dziewięć złotych, w skład którego wchodzą dwie obrotówki, dwie główki jigowe, wobler, kilka gum, takich gum kilka skuteczniejszych, między innymi kanibale jak widać, dwa przypony, dwie stalki oraz takie mini, mini nożyczki, takie mini nożyczki do odhaczania przynęt głęboko połkniętych oraz za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć jest taki zestaw dziesięciu przynęt, dziesięciu gum, dwóch główek, trzech główek jigowych oraz trzech e, przyponów e, stalowych. Oczywiście gumy też potrafią czasami się lekko różnić, są to takie gumy dobierane losowo, no ale ogólnie są podobne. Więc chętnych zapraszam na sklep rafish kropka p l. Oczywiście większość z tych gum można też pojedynczo kupić.